Nel obudziła się w dziwnym nastroju, nie z uśmiechem jak każdego ranka. Ten dzień był szczególny. Rozpoczęła swoją przygodę z przedszkolem. Nel, wstawaj! Czas do przedszkola! Ponaglała ją Hania. Będzie super, mówię ci. Sama nie mogę się już doczekać moich koleżanek i naszej pani. Hania to starsza siostra Nel. Mimo że chodzi już do szkoły, to wcześniej też uczęszczała do przedszkola. Kochani, książeczka Nel i przygody w przedszkolu, jak polubić się z przedszkolem, jak pokonać ten strach. Pewnie macie dzieciaki, które na przykład są teraz obecnie w adaptacji w przedszkolu, bądź niedługo wybierają się do przedszkola. To zapraszam Was na taką opowieść, którą możecie czytać z Nelusią i Hanią w roli głównej wieczorami przed snem, żeby polubić przedszkole.
Dobrze.
Nie.
Do krzesła cię tu trzeba przykuć.
Nie.
Powiem wam, mam taką asystentkę i ona, powiem wam, różnie mi się sprawdza. Chodź tu szybciutko do krzesełka. Oddala się mi cały czas. No.
Ty nie jesteś policjantem.
I jeszcze pyskuje. No. Teraz mam taką asystentkę. Widzicie, jaka grzeczna? Tylko nauczyła się odpinać. Wracaj! Nie, bo może ona zawału dostanie.
Lecia?
Cześć! A co się tak przebrałaś? Chciałam cię wystraszyć. A sama mnie wystraszyła.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.